W dzisiejszym fascynującym odcinku zagramy w Maze of Bouncy Bear Night Adventures, czyli trzecią część labiryntu Bouncy Beara, w której to dziesięć lat po śmierci Majka chłopiec postanawia zbadać nowo otwartą restaurację o nazwie Bouncy's, aby sprawdzić, czy wszystko, co zostało powiedziane o Bouncy Bear i jego historii, było prawdą. Z pomocą swojego przyjaciela przez telefon. Twoim zadaniem jest spędzić noc w restauracji, co może okazać się bardzo niebezpieczne. Natomiast waszym zadaniem jest zostawić pod tym odcinkiem aż dziesięć tysięcy łapek w górę. A także napiszcie w komentarzu hashtag koszmar, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. Natomiast ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. Nie mam pojęcia, czy ta dziwna, zgliczowana postać po prawej stronie to Bouncy Bear, którego widzieliśmy w pierwszej części, ale wygląda dziwnie, tak więc kliknijmy play i spędźmy pierwszą noc w Bouncy's. Okej. A, bo to jest nowo otwarta restauracja. Po dziesięciu latach ją otworzyli y, od śmierci Majka, tak więc świetny pomysł. Otwórzmy restaurację, w której wydarzyły się dziwne rzeczy i... Czemu takie dziwne zbliżenie było i... Czemu nie było filmika?
Well, that was loud.
Siema. Wow. Okej. Ktoś dzwoni.
Are you already inside? Remember that friend of mine who worked at the first Bouncy Bears Pizza?
Tak, zgadza się.
Guess what? He gave me some information about the accident.
O.
So, a forty-two-year-old man, Harry Brown, and his seven-year-old son, Mike Brown, went missing, later found both dead at the restaurant.
Okej. O nie.
They even found a big red portal that led to another Bouncy Bears Pizza.
Ojciec i syn.
Anyways, the animatronics cannot move at night unless someone creates a custom event.
Animatroniki?
Yes, they are controlled by a script. Here's how it works.
Aha.
Someone creates an animation and then decides when to start it playing. The accident was caused by a saboteur hacking into the mascot's code.
Dobra, czyli jest jakiś skrypt.
Well, that's it. See you tomorrow.
Dobrze, do widzenia, siema kumplu.
Well, I'm already inside. I'm sorry to hear about this tragedy, it's really sad.
Świetnie.
Thank you for giving me this information. I didn't know that the animatronics were controlled by a script and that someone had hacked the mascot's code causing the accident.
O.
I hope the police have found the saboteur. See you soon.
Dobrze, do widzenia. Okej, czyli dowiedzieliśmy się, że przybyliśmy tutaj po dziesięciu latach i dziesięć lat temu zginął tutaj ojciec z synem. I zgadza się, to było w poprzednich częściach. Pierwsza część była o dzieciaku, druga część była o ojcu. A teraz w trzeciej części, jako chłopak przychodzimy po dziesięciu latach do tego miejsca, które zostało otwarte na nowo i postanowiliśmy, że no, po prostu spędzimy tutaj noc, jak gdyby nigdy nic, co nie? <laughs> Więc <laughs> czemu nie, odpalmy prąd i, i spędźmy noc w tym labiryncie Bouncy'ego.
I coś czuję, że to nie będzie zbyt y, przyjemne. Okej, otworzyły się drzwi, fajnie. E, tak więc wejdźmy sobie tędy. Nie możemy tędy wejść, czemu nie możemy? Aha, to jest, to jest gra typu nie wolno skakać. Dobra, czyli musimy przejść tędy. Mam nadzieję, że macie wystarczająco dużo F P S-ów, bo jak widzicie, gra nie ma super optymalizacji i... Ha, studio animacji. Jedno jest pewne, na pewno graficznie poprawili tę gierkę. Pamiętam, że pierwsza... Cześć kolego. Czy ty jesteś Bouncy? Okej, podejdźmy. Okej, jedno jest pewne, yy, po dziesięciu latach yy, to są animatroniki, to już wiemy, więc yy, nic yy, nie stoi na przeszkodzie, żebym do niego podszedł, bo on teraz mi nic nie zrobi, bo działają na skrypt. Jeżeli ktoś nie uruchomi skryptu, to on się nie ruszy, więc mam nadzieję, że ktoś będzie na tyle miły, że nie uruchomi skryptu tego gościa, <laughs> bo to byłoby niezbyt ciekawe i troszkę mi to przypomina restaurację, yy, pizzerię Frediego, nie ma co ukrywać. Yy, jednak to miejsce jest bardzo podobne i nie mam pojęcia, w którym kierunku idę. Co? Coś, coś widzieć? Nie. Wydawało mi się, że coś widziałem. Nie. Na razie zeksplorujmy to miejsce, w końcu chcemy tutaj spędzić całą noc. Pierwsza A M. O, zdobyłem latarkę. Bardzo fajnie. Latarka na pewno mi się tutaj przyda, nie ma co ukrywać. Yy, jest to niezbędna rzecz. Zasady. Pierwsze, nie krzyczymy. Drugie, e, opuść to miejsce przed dwunastą. E, patrzcie na godzinę, jest pierwsza A M. Idealnie. Pięknie. Trzy. Nigdy nie przytulaj Bouncy'ego. Oraz czwarta zasada została zdarta. Najważniejsza zasada. Nie mam pojęcia, co on robi, a... O, o. Skąd ta cholera się tutaj wzięła?
Well, that was
Co jest grane? No dobra, tak więc zdobądźmy latarkę po raz drugi. Mam nadzieję, że tym razem nie zostanę boleśnie zjumpscarowany. Prawdopodobnie on przyszedł od tej strony, a ja go nie widziałem, bo patrzyłem tutaj. On się podszedł z tej i po prostu mnie zjumpscarował, więc dobrze będzie, jeżeli... Wow, czemu tu jest ludzkie serce? What the hell? W zlewie takie rzeczy w nowo otwartej restauracji? Dobra, czy on już się przemieszcza? Nie, stoi w miejscu. Ale ja mu nie ufam totalnie, dobra. To jest oczywiście labirynt Bouncy Beara, więc prawdopodobnie będzie ciężko tutaj, yy, że tak powiem, się odnaleźć i będziemy się gubić, więc yy, przygotujcie się na to. Notatka, ważne. B, B, D, I... B, B, D, I, D, D... O nie, to jest Beauty Bunny, tylko nie Beauty Bunny. Oh my god, jeżeli on... Czemu tu się nie da przejść? Kto w ogóle te krzesła tak rozstawił? O nie, jeżeli Beauty Bunny się ruszy, to będziemy mieli kłopoty. Nie lada kłopoty, <laughs> więc ewakuujmy się stąd czym prędzej. I znajdźmy... W sumie nie mam pojęcia, czego my szukamy. Czy mamy tutaj przetrwać noc, czy jakby mamy coś zrobić? Pierwsza A M. Okej, może coś przy komputerze. Znalazłem jakiś kod, więc prawdopodobnie gdzieś trzeba pójść i ten kod wpisać. Tylko pytanie, gdzie powinniśmy iść? To, to jest najbardziej zastanawiające.
Okej, ty się nie ruszasz, więc jakby to mnie w pewnym stopniu cieszy. Chociaż, no nie wiem, jakoś mu nie ufam. On na pewno się ruszy i mnie jumpscare. Już dostałem jednego jumpscare'a, drugiego nie chcę. Zdecydowanie, zdecydowanie nie. Jako już zdobyłem już kod, to wiem chyba, gdzie trzeba użyć tego kodu. Wiecie gdzie? Był na początku taki safe i na ten safe dało się kliknąć, więc jestem ciekaw, czy ten kod, który podniosłem, czyli B, B, D, I, T, coś takiego, będzie działał i... Czemu tu są drzwi? Czy to jest wyjście? Dobra, nieważne. Musimy być bardzo ostrożni, bo Bouncy Bear albo Bouncy Mouse może być gdzieś tutaj w pobliżu i być może skrypt już się odpalił, ale nie, nieważne, mamy safe, tak więc uwaga. Uuu, mamy safe, w którym nic nie ma? Czemu w tym safe'ie nic nie ma? To po co ja wpisałem ten kod? Halo, czy ja zostałem to jakoś oskamowany? Halo, wpisałem kod do sejfu, a w sejfie kompletnie nic nie było. Jako już ta gra jest bardzo mroczna, a ja zapomniałem o latarce, to wróciłem się po tą latarkę i chyba wydaje mi się, że w sejfie coś widziałem. Yy, tylko że był problem taki, że nie miałem latarki. Cześć, Bouncy Bunny. Mam nadzieję, że jesteś przyjaznym kolegą albo koleżanką. Eee, tak więc co, idziemy, mamy latarkę, więc prawdopodobnie teraz zobaczę, co znajduje się w sejfie, więc może nam leży jakiś klucz, który da się podnieść, jak poświecimy latarką, a jeżeli nie, no to, e, no to wtedy po prostu, że tak powiem, mamy lekko przekichane i nie będziemy wiedzieli, co zrobić, ale nieważne, mamy to, co najważniejsze, czy... Aha. They are coming for you. Oni po ciebie idą. Chwila, kto po mnie idzie? Yy, mam nadzieję, że nie Bouncy Bear. Wow! U, ucieczka, ucieczka, ucieczka. Okej, okej, dobra, już wszystko rozumiem. Czyli my musimy przetrwać noc. No tak, przecież tam czas leciał. Dobra, dobra, ewakuacja. Jak najszybciej musimy się stąd ewakuować i spróbować przeżyć. To jest nasze główne zadanie. Hej, kolego. Idzie tutaj. Ja tam widziałem Bouncy Beara, który sobie leżał na podłodze i bez latarki bym go po prostu nie zobaczył, więc wróćmy się. O właśnie. Animation Studio, pewnie tu się też da jeszcze jakoś wejść. Tylko pytanie jak i... No właśnie. Cześć, Bouncy Bear. Hej. Jakoś żyjesz z tego, co widzę, ale no... Dość kiepsko. Yy, pytanie jest następujące. Czy mogę jeszcze gdzieś tutaj wejść, jakieś drzwi otworzyć? Bo jeżeli nie, to będziemy musieli prawdopodobnie przetrwać do szóstej. No bo tak, w końcu jesteśmy ziomeczkiem, który postanowił przyjść tutaj i zwiedzić to miejsce. I okazuje się, że... Yy, że tak powiem, plotki, które krążyły wokół tego miejsca, były prawdziwe, czyli że coś tutaj grasuje i że dziesięć lat temu zginęły tutaj dwie osoby, czyli ojciec i syn. I są dwa serca w sejfie, więc jakby chyba... No właśnie, nie możemy połączyć faktów, bo przez dziesięć lat to by te serca raczej tutaj nie wytrwały, więc to są pewnie jakieś nowe ofiary Bouncy Mouse'a albo coś w tym stylu. Nieważne, spróbujmy, że tak powiem, przetrwać. Patrzcie na to, miałem rację. To się nazywa, w sensie ten dziwna mysz zmutowana, to jest Bouncy Bear, tylko jakoś otworzyli tę restaurację na nowo.
To zmienili całkowicie jego <laughs> design i on mnie znowu tutaj ściga. Zostaw mnie, zostaw mnie w spokoju. Ja chcę tylko sobie tutaj na spokojnie przetrwać do szóstej rano, bo ja się nie spodziewałem, że tutaj będą mnie atakowały takie dziwne rzeczy jak ty na przykład. I zastanawia mnie jedna rzecz. Czy ten króliczek, którego widzieliśmy na początku, on w końcu ożyje, czy też nie? Bo wydaje mi się, że albo to jest przyjazna postać, która nam będzie pomagać, albo to jest y, jakiś totalnie największy demon, jakiego możecie spotkać. Aha, no jakby ty jesteś na pewno demon. Dobra, uciekamy stąd. Nie wiem, jaka jest godzina, więc muszę też na chwilę... Cześć, kolego. Czy jesteś żywy? O! Oh no! Czy on się ożywia na moich oczach? Oh wow! Oh wow! Oh wow! Świetnie! No to sobie nagrabiłem teraz, chciałem się mu przyjrzeć z bliska, a on się aktywował. Dobra. Okej, mamy chwilę spokoju, mamy chwilę spokoju, jest czwarta A M, a ja muszę przetrwać prawdopodobnie do szóstej, więc... Y dobrze by było, gdybym się tutaj z nimi nie spotkał, ale teraz biegają w dwójkę, więc wcale tak łatwo nie będzie, więc będę musiał totalnie uważać. Póki co wygląda wszystko w porządku. Stajmy sobie tutaj, jak gdyby nigdy nic. Dzisiaj udajemy animatronika. A, nie da się na to wejść nawet, dobra. P- pomysł wycofany, nie udajemy animatronika, ponieważ się nie da. Niemniej jednak jest czwarta A M, więc y, dużo czasu nie zostało. To, co musimy zrobić, to wytrwać do szóstej, więc y, będziemy musieli biegać w kółko, kombinować, żeby tylko przetrwać. I oryginalny Bouncy Bear niestety poległ, jak sami widzicie. O, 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 troszkę się zablokowałem, dobra, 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 biegniemy dalej. I nie ma co ukrywać, twórcy tej gry bardzo wzorowali się na FNAFie. Tyle, że jest taki FNAF, gdzie możecie sobie roamować, czyli chodzić po korytarzach. Bardzo ciekawy pomysł, nie ma co ukrywać, to na pewno dodaje takiego fajnego, horrorowego smaczku, gdzie możecie robić coś więcej niż tylko siedzieć za biurkiem i klikać na kamery i zamykać wenty. Teraz y, jesteście w prawdziwym miejscu. Oh no. Światła zgasły. Przestań mnie gonić! Widzę, że masz chorą nóżkę. Czemu dalej mnie ścigasz? Dobra, odpuścił? Odpuścił. Światła zgasły, zrobiło się giga mrocznie. Nie podoba mi się to. Totalnie mi się to nie... Ślepy zaułek. Oh no. Tylko nie ślepy zaułek. O, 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 dobra, dobra, idę tędy, idę tędy. Okej, tu się wciąż pali światło, wypuśćcie mnie, ja chcę stąd wracać. Nie chcę tutaj przebywać ani sekundy dłużej. To miejsce... Nie, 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 nie! Dopadł mnie! Come on! Dopadł mnie, bo zaklinowałem się między skrzynkami i teraz muszę zacząć od początku.
Well, that was loud.
No i ponownie światła zgasły, a my musimy tutaj przetrwać. Jest niebezpiecznie, ale na szczęście oni idą zawsze w parze, więc... Ej, przed chwilą szli w parze, dobra, nieważne, jednak nie chodzą w parze, więc może być grubo, jeżeli spotkam tu gdzieś tego króliczka, który jest moim zdaniem bardziej niebezpieczny niż e, Bouncy Bear, bo króliczek jest szybki, więc trzeba uważać i mam nadzieję, że nie będzie gdzieś tutaj za rogiem, bo jeżeli będzie za rogiem, no to mamy papa, ale przynajmniej tutaj jest trochę światła, więc zostanę na chwilę tutaj, bo to miejsce wydaje się być bardziej przyjazne i więcej widzimy, więc jakby łatwiej będzie nam uciekać przed nimi. Siema.
Dobra, tędy, tylko żeby nie króliczek, bo jakby ty jesteś nieszkodliwy. Przynajmniej tak mi się wydaje. A natomiast króliczek jest bardzo niebezpieczny, więc dobrze by było nie spotkać się z króliczkiem, bo to by było bardzo niefajne.
Please stop. I just want to hug you, and not let you go.
Bardzo niefajne spotkanie. Come on. Come on. Po prostu mnie zostaw w spokoju.
Please stop. I just want to hug you, and not let you go.
Uciekam. Nie, nie zatrzymam się. Nie próbuj nawet. No nie chcę odpuścić. Come on. Okej, odpuścił. Oh my god. No mówiłem wam, króliczek równa się niebezpieczeństwo. On jest giga szybki. Natomiast on nie jest niebezpieczny, tylko... Oh my god, on tu będzie. On tu będzie. Dobra, nie ma go, nie ma go. Nie ma go, idę, idę tędy, idę tędy. Oh my god, to już jest ostatnia godzina, do szóstej nie zostało zbyt wiele czasu, więc... Bez większego... Oh my god, udało się, szósta A M, przetrwałem noc w Bouncy Bear Labirynt. Oh my god, czy będzie jakieś zakończenie? Jestem tego ciekaw. No już wyłącz się, alarmie. A, i cała gra się wyłączyła, tak więc udało się! Ukończyłem e, Maze of Bouncy Bear trzy.